Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. Ladies and gentlemen, the President of the United States, Joe Biden.
Nic nie słychać. Powiedz może.
Bo nic nikt nie mówi.
Thank you, thank you, thank you.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Please, if you have a seat.
Proszę, proszę usiąść. Dziękuję bardzo.
If you don't,
A jeżeli nie ma miejsc, to chodźcie tutaj na scenę.
come up on stage. Thank you very much. It's a great honor to be here.
Dziękuję bardzo. To wielki zaszczyt być tutaj.
Mr. President, they tell me you're over there somewhere.
Panie prezydencie, dziękuję bardzo.
There you are. Thank you, Mr. President. Be not afraid.
Nie lękajcie się.
These were the first words of the first public address of the first Polish Pope after his election in October 1978.
Były to jedne z pierwszych słów w pierwszym publicznym wystąpieniu pierwszego polskiego papieża po jego wyborze w październiku 1978 roku.
They were the words that would come to define Pope John Paul II.
Były to słowa, które miały określić papieża Jana Pawła II.
Words that would change the world.
Słowa, które miały zmienić świat.
John Paul brought the message here to Warsaw in his first trip back home as Pope in June of 1979.
Jan Paweł przywiózł to przesłanie do Warszawy podczas swojej pierwszej podróży do ojczyzny jako papież w czerwcu 1979 roku.
It was a message about the power of faith, the power of resilience, the power of the people.
Było to przesłanie o sile, o sile wiary, sile wytrzymałości, sile ludzi.
In the face of a cruel and brutal system of government, it was a message that helped end the Soviet repression in the Central Lands and Eastern Europe 30 years ago.
Wszystko w obliczu okrutnego i brutalnego systemu rządów. Było to przesłanie, które pomogło zakończyć sowieckie represje w Europie Środkowo-Wschodniej 30 lat temu.
It was a message that will overcome the cruelty and brutality of this unjust war.
To przesłanie, które przezwyciężyło okrucieństwo i brutalność tej niesprawiedliwej wojny.
When Pope John Paul brought that message in 1979, the Soviet Union ruled with an iron fist behind an iron curtain.
Kiedy Jan Paweł II przywiózł to przesłanie w 1979 roku, Związek Radziecki rządził żelazną ręką za żelazną kurtyną.
Then a year later, a solidarity movement took hold in Poland.
Ale rok później w Polsce zapanowała Solidarność.
While I know he couldn't be here tonight, we're all grateful in America and around the world for Lech Walesa.
I choć wiem, że nie mógł tutaj przybyć, to wszyscy na całym świecie są wdzięczni za to, że był Lech Wałęsa.
Reminds me of that phrase of philosopher Kierkegaard, faith sees best in the dark.
Przypomina mi to takie powiedzenie, że wiara widzi najlepiej w ciemności.
And they were dark moments.
I były ciemne chwile.
10 years later, the Soviet Union collapsed, and Poland and Central and Eastern Europe would soon be free.
10 lat później rozpadł się Związek Radziecki i Polska oraz Europa Środkowo-Wschodnia wkrótce były wolne.
Nothing about that battle for freedom Was simple or easy.
Nic w tej walce o wolność nie było proste ani łatwe.
It was a long, painful slog, fought over not days and months, but years and decades.
To była długa, bolesna charówka. Walka toczyła się nie w ciągu dni i miesięcy, ale lat i dziesięcioleci.
But we emerged anew in the great battle for freedom, the battle between democracy and autocracy, between liberty and repression, between a rules-based order and one governed by brute force.
Jesteśmy na nowo zaangażowani w wielką bitwę o wolność. Walka między demokracją a autokracją, między porządkiem opartym na zasadach, a tym, który rządzi się brutalną siłą.
In this battle, we need to be clear-eyed.
W tej walce musimy być trzeźwo myślący.
This battle will not be won in days or months either.
Tej bitwy nie da się wygrać ani w ciągu dni, ani nawet miesięcy.
We need to steel ourselves for the long fight ahead.
Musimy się uzbroić na długą walkę, która nas czeka.
Mr. President, Mr. Prime Minister, Mr.
Panie prezydencie, panie premierze, członkowie Sejmu i Senatu, panie prezydencie Warszawy, dostojni goście.
Mayor, members of the Parliament, distinguished guests, and the people of Poland, and I suspect some people of Ukraine that are here.
Myślę, że tutaj mamy gości z Ukrainy również.
We are gathered here at the Royal Castle in a city that holds a sacred place in the history of not only of Europe, but humankind's unending search for freedom.
Zebraliśmy się tutaj na Zamku Królewskim w mieście, które zajmuje święte miejsce w historii nie tylko Europy, ale i niekończącego się poszukiwania wolności przez ludzkość.
For generations, Warsaw has stood where liberty has been challenged and liberty has prevailed.
Od pokoleń Warszawa stała tam, gdzie wolność była kwestionowana.
In fact, it was here in Warsaw when a young refugee who fled her home country in Czechoslovakia was under Soviet domination, came back to speak and stand in solidarity with dissidents.
I wolność zwyciężyła. W istocie to właśnie tutaj w Warszawie młoda Amerykanka pochodząca z rodziny uchodźców z Czechosłowacji, która uciekła przed sowiecką dominacją i powróciła, aby przemówić i stanąć w solidarności z dysydentami.
Her name was Madeleine Koble Albright. She became
Nazywała się Madeleine Colbert Albright
one of the most ardent supporters of democracy in the world.
i stała się jednym z najgorętszych zwolenników demokracji na świecie.
She was a friend with whom I served, America's first woman Secretary of State.
Była to osoba, z którą sam pracowałem.
She passed away 3 days ago.
Ona 3 dni temu zmarła i była pierwszą kobietą sekretarzem stanu USA.
She fought her whole life for essential democratic principles. And now, in the perennial struggle for democracy and freedom, Ukraine and its people are on the front lines, fighting to save their nation.
Jej życie było świadectwem, że na przestrzeni wieków poprzez wielkie wojny, gorące i zimne, naród polski i naród Europy Środkowo-Wschodniej <clears throat> wiele zniosły, wiele poświęciły i wiele osiągnęły.
And their brave resistance is part of a larger fight for an essential democratic principle that unite all free people: the rule of law, fair and free elections, the freedom to speak, the right to assemble, the freedom to worship as one chooses, freedom of the press.
W odwiecznej walce o demokrację i wolność Ukraina i jej naród są na pierwszej linii frontu. Praworządność, wolność i uczciwe wybory, wolność do mówienia, do zgromadzeń, wolność wyznania, jakie sobie ktoś wybierze, wolność prasy.
These principles are essential in a free society.
Te zasady są niezbędne dla wolnego społeczeństwa.
But they have always been under siege.
Ale zawsze, zawsze były one zagrożone.
They've always been in battle. Every generation has had to defeat democracy's moral foes.
Zawsze o nie trzeba było walczyć. Każde pokolenie musiało pokonać śmiertelnych wrogów demokracji.
That's the way of the world.
Taki jest ten świat.
But the world is imperfect as we know, where the appetites and ambitions of a few forever seek to dominate the lives and liberty of many.
Bo świat taki, jaki znamy, jest niedoskonały, gdzie apetyty i ambicje nielicznych zawsze dążą do zdominowania życia i swobód wielu.
My message to the people of Ukraine is a message I delivered today to Ukraine's foreign minister and defense minister, who I believe are here tonight.
Moje przesłanie do narodu ukraińskiego to przesłanie, które przekazałem dziś osobiście ukraińskiemu ministrowi spraw zagranicznych i ministrowi obrony.
We stand with you.
A brzmi ono tak: jesteśmy z wami.
Period.
Kropka.
Today's fighting in Kyiv and Mariupol and Kharkiv are the latest battle in a long struggle.
Dzisiejsze walki w Kijowie i Mariupolu, w Charkowie to ostatnie bitwy w tej długiej walce.
Hungary, 1956. Poland, 1956, and then again, 1981, Czechoslovakia, 1968.
Węgry w 1956 roku, Polska w 1956, a później ponownie w 1981, Czechosłowacja w 1968 roku.
Soviet tanks crushed democratic uprising.
Sowieckie czołgi zmiażdżyły demokratyczne powstania, ale opór trwał.
But the resistance continued until finally, in 1989, the Berlin Wall and all the walls of Soviet domination, they fell.
Nadal aż w końcu w 1989 roku padł mur berliński i wszystkie mury sowieckiej dominacji zostały zwalone i zwyciężyli ludzie.
They fell. And the people prevailed. But the battle for democracy could not conclude and did not conclude with the end of the Cold War.
Ale walka o demokrację nie zakończyła się wraz
Over the last 30 years, the forces of autocracy have revived all across the globe.
z końcem zimnej wojny. W ciągu ostatnich 30 lat na całym świecie odrodziły się siły autokracji.
Its hallmarks are familiar ones: contempt for the rule of law, contempt for democratic freedom, contempt for the truth itself.
Jej cechy charakterystyczne są znane nam. Pogarda dla praworządności, nacjonalizm etniczny i rasowy, pogarda dla wolności demokratycznych, pogarda dla samej prawdy.
Today, Russia has strangled democracy and sought to do so elsewhere, not only in its homeland.
Dzisiaj Rosja zdusiła demokrację i próbuje to zrobić gdzie indziej.
Under false claims of ethnic solidarity, it has invalidated neighboring nations.
Pod fałszywymi pretensjami solidarności etnicznej najechała sąsiednie narody.
Putin has the gall to say he's denazifying Ukraine.
Putin ma czelność mówić, że próbuje poddać Ukrainie <clears throat> denazyfikacji.
It's a lie. It's just cynical. He knows that.
To kłamstwo.
And it's also obscene.
Jest ono nie tylko cyniczne, jest plugawe.
President Zelensky was democratically elected.
Prezydent Zelenski został wybrany w demokratycznych wyborach.
He's Jewish. His father's family was wiped out in the Nazi Holocaust.
Jest Żydem, którego rodzina ze strony ojca została wymordowana w nazistowskim Holokauście.
Putin has the audacity, like all our autocrats before him, to believe that might will make right.
Ale plugastwa Kremla nie są wymierzone tylko w jednego odważnego przywódcę lub jego nieugięty naród.
In my own country, a former president named Abraham Lincoln voiced the opposing spirit to save our union in the midst of a civil war.
Putin, jak wszyscy autokraci przed nimi, wierzy, że siła ma rację. W moim własnym kraju prezydent Abraham Lincoln wyraził ducha sprzeciwu, który ocalić może Ukrainę i kraj.
He said, let us have faith that right makes might. Right makes might. Today, let us have that faith again.
Miejmy wiarę, że racja uczyni siłę.
Let us resolve to put the strength of democracies into action to thwart the designs of autocracy.
Dzisiaj pozwólcie nam ponownie mieć tę wiarę. Postanówmy wprowadzić w życie mocne strony demokracji, aby udaremnić plany autokracji.
Let us remember that the test of this moment is the test of all time.
Pamiętajmy, że próba tej chwili jest próbą wszechczasów.
Kremlin wants to portray NATO enlargement as an imperial project aimed at destabilizing Russia.
Kreml chce przedstawić rozszerzenie NATO jako projekt imperialny mający na celu destabilizację Rosji.
Nothing is further from the truth.
To nie jest prawda.
NATO is a defensive alliance It has never sought the demise of Russia.
NATO jest sojuszem obronnym. Nigdy nie dążyło do upadku Rosji.
In the lead up to the current crisis, the United States and NATO worked for months to engage Russia to avert war.
W okresie poprzedzającym obecny kryzys Stany Zjednoczone i NATO przez wiele miesięcy pracowały nad tym, aby rozmawiać z Rosją na temat wyrażonych przez nią obaw i aby zapobiec wojnie.
I met with them personally, talked to them many times on the phone. Time and again, we offered real diplomacy and concrete proposals to strengthen European security, enhance transparency, build confidence on all sides.
Raz po raz oferowaliśmy prawdziwą dyplomację i konkretne propozycje, aby wzmocnić bezpieczeństwo europejskie, zwiększyć przejrzystość i zbudować zaufanie po wszystkich stronach.
Putin and Russia met each of the proposals with disinterest in any negotiation, with lies and ultimatums.
Na każdą z tych propozycji Rosja Putina odpowiadała brakiem zainteresowania negocjacjami oraz kłamstwami i ultimatum.
Russia was bent on violence from the start.
Rosja od początku była skłonna do przemocy.
I know not all of you believed me and us when we kept saying they are going to cross the border, they are going to attack.
Wiem, że nie wszyscy wierzyliście, ale mówiliście, że oni zaatakują nas, przekroczą granicę wielokrotnie.
Repeatedly, he asserted he had no interest in war, guaranteed he would not move.
On mówił, że twierdził, że nie jest zainteresowany wojną.
Repeatedly saying he would not invade Ukraine. Repeatedly saying Russian troops along the border were there for training, all 180,000 of them.
Wielokrotnie mówił, że nie dokona inwazji na Ukrainę. Wielokrotnie powtarzał, że rosyjskie wojska wzdłuż granicy były tam tylko w celach szkoleniowych.
There's simply no justification or provocation for Russia's choice of war.
Nie ma po prostu żadnego usprawiedliwienia ani prowokacji dla wybranej przez Rosję wojny.
It's an example of one of the oldest human impulses, using brute force and disinformation to satisfy a craving for absolute power and control.
Jest to przykład jednego z najstarszych ludzkich impulsów. Używając brutalnej siły i dezinformacji, aby zaspokoić żądzę absolutnej władzy i kontroli.
It's nothing less than a direct challenge to the rule-based international order established since the end of World War II.
To nic innego jak bezpośrednie wyzwanie dla opartego na zasadach porządku międzynarodowego ustanowionego po zakończeniu II wojny światowej i grozi powrotem do dziesięcioleci wojen, które spustoszyły Europę przed wprowadzeniem międzynarodowego porządku opartego na zasadach.
And it threatens to return to decades of war that ravaged Europe before the international rule-based order was put in place. Not go back to that. We cannot. The gravity of the threat is why the response of the West has been so swift, so powerful, and so unified, unprecedented and overwhelming.
Nie możemy do tego wrócić. Powaga zagrożenia sprawia, że reakcja Zachodu jest tak szybka, tak silna, tak jednolita, bezprecedensowa i przytłaczająca.
Swift and punishing costs are the only thing that's going to get Russia to change its course.
Szybkie i karzące konsekwencje, które dla Rosji będą tylko gorsze.
Within days of its invasion, the West has moved jointly with sanctions to damage Russia's economy.
W ciągu kilku dni od inwazji Zachód ruszył wspólnie z sankcjami, aby zaszkodzić rosyjskiej gospodarce.
Russia's central bank is now blocked from global financial system, denying Kremlin's access to the war fund that's stashed around the globe.
Rosyjski bank centralny jest obecnie zablokowany w dostępie do światowego systemu finansowego, co uniemożliwia Kremlowi dostęp do funduszy wojennych, które Rosja ma poukrywane na całym świecie.
We've aimed at the heart of Russia's economy by stopping the imports of Russian energy to the United States.
Celowaliśmy w serce rosyjskiej gospodarki poprzez wstrzymanie importu rosyjskich nośników energii do Stanów Zjednoczonych.
To date, the United States has sanctioned 140 Russian oligarchs and their family members, seizing their ill-begotten gains, their yachts, their luxury apartments, their mansions.
Do tej pory Stany Zjednoczone objęły sankcjami ponad 140 rosyjskich oligarchów i członków ich rodzin,
Sanctioned more than 400 Russian government officials, including key architects of this war.
przejmując ich nieuczciwe zyski, ich jachty, luksusowe apartamenty i rezydencje.
These officials and oligarchs have reaped enormous benefit from the corruption connected to the Kremlin.
Objęliśmy sankcjami ponad 400 rosyjskich urzędników państwowych, w tym kluczowych architektów tej wojny.
And now they have to share in the pain.
Ci urzędnicy i oligarchowie czerpali ogromne korzyści ze swoich korupcyjnych powiązań z Kremlem, a teraz dzielą się bólem.
The private sector is acting as well. Over 400 private multinational companies have pulled out of doing business in Russia, left Russia completely, from oil companies to McDonald's.
Działa również sektor prywatny. Ponad 400 prywatnych firm ponadnarodowych wycofało się z prowadzenia działalności gospodarczej w Rosji.
Od McDonalda do wielu innych.
As a result of these unprecedented sanctions, the ruble almost is immediately reduced to rubble.
W wyniku tych bezprecedensowych sankcji rubel został niemal natychmiast zredukowany do zera.
The Russian economy, that's true, by the way, takes about 200 rubles to equal $1.
Rosyjska gospodarka, nawiasem mówiąc, jest to prawdą. 200 rubli trzeba zapłacić teraz za dolara.
The economy is on track to be cut in half in the coming years.
Rosyjska gospodarka jest na dobrej drodze, aby w najbliższych latach zostać zredukowana o połowę.
It was ranked, Russian economy was ranked the 11th biggest economy in the world before this invasion.
To, co przed inwazją było na 11. największą gospodarką świata, wkrótce nie będzie nawet w pierwszej dwudziestce gospodarek świata.
It will soon not even rank among the top 20 in the world. Taken together, these economic sanctions are a new kind of economic statecraft with the power to inflict damage that rivals military might.
Sankcje gospodarcze wzięte razem stanowią nowy rodzaj ekonomicznej polityki państwowej, której moc wyrządza szkody jest porównywalna z naszą potęgą militarną.
These international sanctions are sapping Russian strength, its ability to replenish its military, and its ability to project power.
Osłabia ona siłę Rosji, jej zdolność do uzupełnienia sił zbrojnych, jej zdolność do projekcji siły.
And it is Putin, it is Vladimir Putin who is to blame, period.
A winnym tego jest właśnie Putin, Władimir Putin.
At the same time, alongside these economic sanctions, the Western world has come together to provide for the people of Ukraine with incredible levels of military, economic, humanitarian assistance.
Jednocześnie obok tych sankcji gospodarczych świat zachodni zjednoczył się, aby zapewnić narodowi ukraińskiemu niewiarygodny poziom pomocy militarnej, pomocy gospodarczej i humanitarnej.
In the years before the invasion, we Americans had sent over $650 million before they crossed the border in weapons to Ukraine, including anti-air and anti-armor equipment.
W roku poprzedzającym inwazję Ameryka przesłała na Ukrainę 650 milionów dolarów w postaci broni, w tym sprzętu przeciwlotniczego i przeciwpancernego.
Since the invasion, America has committed another $1.35 billion in weapons and ammunition.
Od czasu inwazji Ameryka przeznaczyła kolejne 1,35 miliarda dolarów na broń i amunicję.
And thanks to the courage and bravery of the Ukrainian people, the equipment we've sent and our colleagues have sent have been used to devastating effect to defend Ukrainian land and airspace.
A dzięki odwadze i męstwu narodu ukraińskiego sprzęt, który im wysłaliśmy, został wykorzystany z niszczycielskim skutkiem oraz do obrony ukraińskiej przestrzeni powietrznej.
Our allies and partners have stepped up as well.
Nasi sojusznicy i partnerzy również się postarali.
But as I've made clear, American forces are in Europe, not in Europe, to engage in conflict with Russian forces.
Tak jak już wyjaśniałem, siły amerykańskie nie są w Europie po to, aby angażować się w konflikt z siłami rosyjskimi na Ukrainie.
American forces are here to defend NATO allies.
Są w Europie po to, aby bronić naszych sojuszników z NATO.
Yesterday, I met with the troops that are serving alongside our Polish allies to bolster NATO's frontline defenses.
Wczoraj spotkałem się z amerykańskimi żołnierzami, którzy służą u boku naszych polskich sojuszników, aby wzmocnić obronę frontową NATO.
The reason we want to make clear is their movement on Ukraine.
Mamy święty obowiązek,
Don't even think about moving on one single inch of NATO territory.
że na mocy artykułu 5 bronić będziemy każdego centymetra terytorium NATO.
We have sacred obligation. We have a sacred obligation under Article 5 to defend each and every inch of NATO territory with the full force of our collective power.
Mamy święty obowiązek na mocy artykułu 5, by bronić każdego centymetra terytorium NATO z pełną siłą naszej zbiorowej mocy.
And earlier today, I visited your national stadium.
A wcześniej dzisiaj odwiedziłem wasz Stadion Narodowy, gdzie dziesiątki tysięcy ukraińskich uchodźców próbuje teraz odpowiedzieć na najtrudniejsze z ludzkich pytań.
Thousands of Ukrainian refugees now trying to answer the toughest questions a human can ask. My God, what's going to happen? What's going to happen to my family?
Mój Boże, co się stanie ze mną, z moją rodziną?
I saw tears in many of the mothers' eyes as I embraced them.
Widziałem <clears throat> łzy w oczach wielu matek, tych młodych dzieci, które się nie uśmiechają, tylko płaczą.
The young children are not sure whether to smile or cry. One little girl said, Mr. President, she spoke a little English.
Jedna mała dziewczynka powiedziała, mówiąc troszeczkę po angielsku, Czy mój tatuś będzie w porządku, czy go zobaczę?
If my brother and my daddy, are they going to be Okay? Will I see them again? But not their husbands, their fathers. In many cases, their brothers and sisters who stayed back to fight for their country.
Widziałem matki i małe dzieci bez mężów i ojców oraz starszych braci i sióstr, którzy zostali, aby walczyć za swój kraj.
I didn't have to speak the language or understand the language to feel the emotion in their eyes, where they gripped my hand, little kids hung onto my leg, praying with a desperate hope that all this is temporary.
Nie trzeba mówić w tym samym języku, aby poczuć emocje w ich oczach. Czy jak mnie łapali za rękę, czy za nogę, obejmowali, modląc się, że to wszystko jest tymczasowe.
Apprehension that they may be perhaps forever away from their homes.
Obawa, że może na zawsze będą z dala od swojego domu.
Almost a debilitating sadness that this is happening all over again.
Taki smutek przerażający, że to się znowu stanie.
But I was also struck by the generosity of the people of Warsaw, for that matter, all the Polish people, for the depths of their compassion, their willingness to reach out,
Ale również uderzyła mnie hojność mieszkańców Warszawy i całego narodu polskiego za okazanie czegoś innego, współczucia,
opening their hearts.
za otwarcie waszych serc i domów, aby pomagać.
Saying to the mayor and the premier, they're opening their hearts and their homes simply to help.
Po prostu, aby pomagać.
I also want to thank my friend, the great American chef, Jose Andres, and his team for help feeding those who are yearning to be free.
Pragnę również podziękować mojemu przyjacielowi, wielkiemu Amerykaninowi, szefowi kuchni Jose Andresowi i jego zespołowi, którzy tutaj karmią tych, którzy pragną być wolni.
But helping these refugees is not something Poland or any other nation should carry alone.
Ale pomoc tym uchodźcom nie jest czymś, co Polska czy jakikolwiek inny naród powinien nieść sam.
All the world democracies have a responsibility to help.
Jest to odpowiedzialność międzynarodowa wszystkich narodów.
All of them. The people of Ukraine can count on the United States to meet its responsibility.
I Stany Zjednoczone są w to zaangażowane również.
I've announced 2 days ago we will welcome 100,000 Ukrainian refugees. We already have 8,000 a week coming to the United States of other nationalities.
Przyjmiemy do 100 tysięcy ukraińskich uchodźców w Stanach Zjednoczonych.
We'll provide nearly $300 million in humanitarian assistance, providing tens of thousands of tons of food, water, medicine, and other basic supplies.
Przekazaliśmy prawie 300 milionów dolarów na pomoc humanitarną, dostarczając dziesiątki tysięcy ton żywności, wody, leków i innych podstawowych artykułów.
In Brussels, I announced the United States is prepared to provide more than $1 billion in additional humanitarian aid.
W Brukseli ogłosiłem, że Stany Zjednoczone są gotowe przekazać ponad milion dolarów na pomoc humanitarną.
The World Food Program told us that despite significant obstacles, at least some relief is getting to major cities in Ukraine, but not Metropolis, or excuse me, not Mariupol, because Russian forces are blocking relief supplies.
Wiemy, że Światowy Program Żywnościowy pomimo problemów i kłopotów dociera z żywnością do pewnych rejonów, do których trudno dotrzeć, tak jak Mariupolu, ponieważ siły rosyjskie blokują dostawę pomocy.
We will not cease our efforts to get humanitarian relief wherever it is needed in Ukraine and for the people who have made it out of Ukraine.
Ale jesteśmy zaangażowani w pomoc humanitarną i
Notwithstanding the brutality of Vladimir Putin, let there be no doubt that this war has already been a strategic failure for Russia, already.
nie zważając na brutalność Putina, nie będzie wątpliwości, że ta wojna już okazała się strategiczną porażką Rosji.
Having lost children myself, I know that's no solace to the people who lost family.
Ja straciłem dziecko też, wiem, że ci, którzy utracili członków rodziny, to nie jest dla nich pociechą.
But he, Putin, thought Ukrainians would roll over and not fight.
Ale Putin myślał, że Ukraina nie będzie się bić.
Not much of a student of history. Instead, Russian forces have met their match with brave and stiff Ukrainian resistance.
Ale okazało się, że zamiast tego siły rosyjskie spotkały się z twardym oporem.
Rather than breaking Ukrainian resolve, Russia's brutal tactics have strengthened the resolve.
Zamiast złamać ukraińską determinację, brutalna taktyka Rosji tylko ją wzmocniła.
Rather than driving NATO apart, the West is now stronger and more united than it has ever been.
Zamiast dokonać podziału w NATO i na Zachodzie, jesteśmy silniejsi i bardziej zjednoczeni niż kiedykolwiek dotąd.
Russia wanted less of a NATO presence on its border, but now he has a stronger presence, a larger presence, with over 100,000 American troops here, along with all the other members of NATO.
Rosja chciała mniejszej obecności NATO na swojej granicy, ale teraz mamy tam silniejszą obecność, ponad
In fact, Russia has managed to cause something I'm sure he never intended.
20 tysięcy żołnierzy NATO. W rzeczywistości Rosji udało się spowodować coś, czego, jestem pewien, nigdy nie zamierzała.
The democracies of the world are revitalized with purpose and unity found in months that would once taken years to accomplish.
Demokracje tego świata są ożywione, mając cel i jedność znalezioną w przeciągu miesiąca. Coś, co kiedyś zajęłoby całe lata.
It's not only Russia's actions in Ukraine that are reminding us of democracy's blessings.
I to nie tylko działania Rosji na Ukrainie przypominają nam o błogosławieństwie demokracji.
It's our own country, his own country, Kremlin, is jailing protesters.
W swoim własnym kraju Kreml wtrąca do więzienia protestujących.
200,000 people have allegedly already left. The brain drain leaving Russia, shutting down independent news.
200 tysięcy ludzi opuściło już swój kraj w ciągu jednego miesiąca.
State media is all propaganda, blocking the image of civilian targets, mass graves, starvation tactics of the Russian forces in Ukraine.
Media państwowe to propaganda, która blokuje obrazy celów cywilnych, masowych grobów, taktyki głodowej sił rosyjskich na Ukrainie.
Is there any wonder, as I said, that 200,000 Russians have already left their country in 1 month?
Trudno się dziwić, że 200 tysięcy Rosjan, jak powiedziałem, opuściło swój kraj w ciągu jednego miesiąca.
A remarkable brain gain in such a short period of time.
Niezwykły drenaż mózgów w tak krótkim okresie czasu.
Which brings me to my message to the Russian people.
Mam przesłanie do narodu rosyjskiego.
I've worked with Russian leaders for decades.
Pracuję z Rosjanami od dziesięcioleci.
I sat across the negotiating table going all the way back to Soviet Premier Alexei Kosygin to talk arms control at the height of the Cold War.
Siedziałem naprzeciw stołu negocjacyjnego, naprzeciw Kosygina. Rozmawiałem o ograniczeniu zbrojeń.
I've always spoken directly and honestly to you, the Russian people.
Zawsze mówiłem do nich bezpośrednio, jasno i uczciwie.
Let me say this if you're able to listen.
I powiem wam to.
You, the Russian people, are not our enemy. I refuse to believe that you welcome the killing of innocent children and grandparents, or that you accept hospitals, schools, maternity wards, for God's sake, pummeled with Russian missiles and bombs, or cities being surrounded so that civilians cannot flee, supplies cut off, and attempting to starve Ukrainians into submission.
Nasz ród rosyjski nie jest naszym wrogiem. Zabijanie niewinnych dzieci i starców to nie uwierzę, że Rosjanie pochwalają bombardowanie oddziałów położniczych szkół i szpitali. Atakowanie ludzi, którzy nie mogą uciec, niepozwalanie im na ucieczkę z miasta.
Millions of families are being driven from their homes, including half of all Ukraine's children.
Miliony rodzin zostały wygnane ze swoich domów, w tym połowa
These are not the actions of a great nation.
ukraińskich dzieci. To nie są działania wielkich narodów.
But all people, you, the Russian people, as well as all people across Europe, still have a memory of being in a similar situation in the late 30s and 40s, situation of World War II, still fresh in the minds of many grandparents in the region.
Wszystkie narody, Rosjanie, byliście w podobnej sytuacji w latach 30. i 40., w czasie II wojny światowej. Niektórzy dziadkowie pamiętają jeszcze.
Whatever your Generation experience, whether it experienced the siege of Leningrad or heard about it from your parents or grandparents, train stations overflowing with terrified families fleeing their homes, nights sheltering in basements and cellars, morning sitting through the rubble in your home.
To, czego doświadczyły poprzednie pokolenia, wasi rodzice i dziadkowie, stacje kolejowe wypełnione ludźmi, schrony, piwnice wypełnione ludźmi.
These are not memories of the past, not anymore.
To teraz to już nie są wspomnienia przeszłości.
This is exactly what the Russian army is doing in Ukraine right now.
To jest dokładnie to, co armia rosyjska robi wobec Ukrainy.
March 26, 2022, just days before we're at the 21st, you were a 21st century nation with hopes and dreams that people all over the world have for themselves and their families.
26 marca 2022 roku. To dzień, jesteście narodem XXI wieku.
Now, Vladimir Putin's aggression have cut you, the Russian people, off from the rest of the world.
I to się dzieje obecnie na świecie. Agresja Putina odcięła naród rosyjski od reszty świata
It's taking Russia back to the 19th century.
i przenosi Rosję z powrotem w wiek XIX.
This is not who you are. This is not the future you deserve for your families and your children.
I nie zasługujecie na to, żeby to działo się waszym rodzinom, waszym dzieciom.
I'm telling you the truth. This war is not worthy of you, the Russian people.
Ta wojna nie przystoi narodowi rosyjskiemu.
Putin can and must end this war. The American people will stand with you and the brave citizens of Ukraine who want peace.
Musicie zakończyć tę wojnę. Amerykanie są z wami. Obywatele Ukrainy chcą pokoju.
My message to the rest of Europe, this new battle for freedom has already made two things crystal clear.
Moje przesłanie do reszty Europy jest takie. Walka o wolność
First, Europe must end its dependence on Russian fossil fuels, and we, the United States, will help.
uwidoczniła to, że musimy się uwolnić od zależności od paliw kopalnych z Rosji.
That's why just yesterday in Brussels, I announced a plan with the President of the European Commission to get Europe through the immediate energy crisis.
Dlatego wczoraj w Brukseli ogłosiłem plan wspólnie z Komisją Europejską, żeby zakończyć kryzys ekonomiczny, kryzys
Over the long term, as a matter of economic security and national security for the survivability of the planet, we all need to move as quickly as possible to clean renewable energy, and we'll work together to help get that done so that the days of any nation being subject to the whims of a tyrant for its energy needs are over.
energetyczny w Europie. I wszyscy będziemy musieli działać jak najszybciej, żeby do tego doprowadzić. Będziemy działać, żeby tego dokonać, żeby żaden naród nie był ofiarą humorów dyktatorów, takich tyranów.
They must end. They must end. And second, we have to fight the corruption coming from the Kremlin to give the Russian people a fair chance.
To musi się skończyć. I musimy walczyć z korupcją z Kremla, żeby Rosjanie, naród rosyjski otrzymał swoją szansę.
Finally, most urgently, we maintain absolute unity. We must among the world's democracies.
Musimy w swojej jedności działać razem.
It's not enough to speak with rhetorical flourish of ennobling words of democracy, of freedom, equality, and liberty.
Nie wystarczy mówić, nie wystarczy retoryka, nie wystarczą szlachetne słowa o wolności i swobodzie.
All of us, including here in Poland, must do the hard work of democracy each and every day.
Wszyscy, włącznie z narodem polskim, musimy pracować nad demokracją.
My country as well. That's why
Tak w moim kraju nad tym pracujemy. Dlatego
I came to Europe again this week with a clear and determined message for NATO, for the G7, for the European Union, for all freedom-loving nations.
przybyłem do Europy, żeby jasno powiedzieć dla NATO, dla G7, do wszystkich narodów miłujących wolność.
We must commit now to be in this fight for the long haul.
Musimy teraz zobowiązać się
We must Remain unified today and tomorrow and the day after, and for the years and decades to come.
Musimy być zjednoczeni i jutro, i w przyszłości.
It will not be easy.
I w następne lata. Nie będzie to proste.
There will be cost, but it's a price we have to pay because the darkness that drives autocracy is ultimately no match for the flame of liberty that lights the souls of free people everywhere.
Będą koszty, poniesiemy koszty, ale jest to cena, którą musimy zapłacić, ponieważ ciemność autokracji nie ugasi płomienia wolności.
Time and again, history shows that it's from the darkest moment the greatest progress follows.
Wielokrotnie ukazuje to, że z najciemniejszych momentów
And history shows this is the task of our time, task of this generation.
rodzi się największy postęp. Historia pokazuje, że to jest zadanie naszych czasów, zadanie naszego pokolenia.
Let's remember the hammer blow that brought down the Berlin Wall, the might that lifted the Iron Curtain, were not the words of a single leader.
Pamiętajmy, że mur berliński upadł i że zlikwidowano żelazną kurtynę nie siłą pojedynczego człowieka czy lidera, tylko siłą narodu, siłą ludzi, którzy chcieli się uwolnić, ich dzielnością, którzy chcieli otworzyć granice.
It was the people of Europe who for decades fought to free themselves. Their sheer bravery opened the border between Austria and Hungary for the Pan-European picnic.
Chcieli razem spotkać się z innymi ludźmi z Europy i połączyć się z nimi w solidarność w Polsce była tego przykładem.
They joined hands for the Baltic Way. They stood for solidarity here in Poland. And together, it was an unmistakable and undeniable force of the people that the Soviet Union could not withstand.
To była siła narodu, której Związek Sowiecki nie mógł się przeciwstawić.
And we're seeing it once again today with the brave Ukrainian people showing that their power of many is greater than the will of any one dictator.
I jeszcze raz to widzimy dzisiaj. Dzielny naród ukraiński ukazuje, że siła narodu jest większa niż siła jednego dyktatora, jakiegokolwiek dyktatora.
So in this hour, let the words of Pope John Paul burn as brightly today.
A więc w tej godzinie, jak powiedział papież Jan Paweł II, nigdy nie traćcie nadziei, nie wątpcie, nie rezygnujcie, nie lękajcie się, nie lękajcie się.
Never, ever give up hope. Never doubt. Never tire. Never become discouraged. Be not afraid. A dictator bent on rebuilding an empire will never erase a people's love for liberty.
Dyktator, który chce odbudować imperium, nigdy nie pokona miłości narodu do wolności.
Brutality will never grind down their will to be free. Ukraine will never be a victim for Russia, for free people refuse to live in a world of hopelessness and darkness.
Ukraina będzie wolna. Ukraina nie będzie ofiarą Rosji, bo wolny naród nie godzi się na życie w jarzmie.
We will have a different future, a brighter future, rooted in democracy and principle, hope and light, decency and dignity, of freedom and possibility.
Musimy patrzeć w jasną przyszłość, godność i możliwości działania.
God's sake, this man cannot remain in power.
To zwycięży.
God bless you all, and may God defend our freedom, and may God protect our troops.
Niech Bóg was wszystkich błogosławi, niech Bóg chroni nasze wolności i niech Bóg chroni naszych żołnierzy.
Thank you for your patience.
Dziękuję za waszą cierpliwość. Dziękuję. Dziękuję.